Już? Ale załatwię się już, bo już nagrywanie mam odpalone.
Tak.
Siemano, jestem Turbo, a dziś ze mną jest?
Naissik, cześć.
No i dobra, witamy was po intrze. Dzisiaj szybciutki odcineczek. Wróciłem z pracy, Gruby tutaj przygotował fajne wstaweczki i graficzki. E, będziemy dzisiaj znów betować, tym razem High League, nie Fame M M A, e, jak w poprzednim odcinku. Będziecie mieli w przypiętym komentarzu odnośnik do tamtego typowania. E, dzisiaj znów jesteśmy mistrzami w przepierdalaniu siana. Naissik już swoje, że tak powiem, przepierdolił. Znaczy, jeszcze nie wiadomo, czy przepierdolił, ale już go nie ma na pewno. Eee...
Tym razem ja wygram.
Może tym razem grubemu się uda wygrać. No, ja ostatnio miałem pół pecha, pół farta, bo wyszedłem na zero. Eee, czy tam półtorej tysiąca straciłem, ale to tak praktycznie na zero. E, no i co? Dzisiaj będziemy ustalić High League. Ogólnie to są takie moje typy, które uważam, że są mniej więcej jako tako e, takie, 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 takie w mojej teorii takie, że bardzo możliwe, że, że się uda z tym wygrać. E, no i co? To przechodzimy sobie do okienka e, i będziemy to typować. E, wprowadź kwotę, każdy bet będzie za pięć koła. I teraz tak, pierwsza walka to jest Michał Owca, Owczarzak i... Dobra, chuj w to. Owca i Pasza Biceps. Ja ogólnie e, mój typ stawiam na e, owcę. E, mimo że sentymentalnie jestem za Paszą, uważam, że owca, owca pokaże się lepiej w tym pojedynku, ale i tak i tak będę się cieszył, bo to jest w sumie jedna z najlepszych walk na tej gali.
Też obstawiłem na owca.
Dobra. Eee, H L L e, jeden, Owca cztery jeden dwa. Wyślij. Poszło. E, dobra, teraz druga walka to jest Lexi versus Fagata. E, moim zdaniem wygra to Fagata. Dlaczego? E, nie wiem, mam wewnętrzne poczucie tego, że Lexi w ostatniej walce za najlepiej się nie pokazała i Chicken Nuggets e, po prostu znów przepierdoli swoją walkę. Nie wiem dlaczego, uważam...
Nie, po prostu patrzysz kutasem, a nie głową.
Nie wiem, w sumie ani jedna, ani druga mi się nie podoba. E, ale tak uważam, że po prostu po tym jak w ostatnim... E, że tak...
Ale luz, ja też tak patrzyłem.
To dobrze, że widzowie będą wiedzieli. E, osobiście po tamtej walce myślę, że psycha jej sitting i że, że znów jak dostanie mocno bombę na ryj, e, bombę na banie, no to że znów się dla niej odpali to samo co z Natsu, nie będzie wiedziała, co się odpierdala i, i po prostu przepierdoli to walkę. Chociaż chciałbym, żebym, nie wiem, czy da się remis, ale fajnie byłoby widzieć taką ostrą napierdalankę przez trzy rundy. Jak się laski napierdalają po mordzie i tam furia jest. Więc mój typ idzie na Fagatę, jest fajny kursik, bo dwa zero, więc jeżeli uda się, to dziesięć koła będzie z tego i wysyłamy. Elegancko. E, kolejna walka to jest Mini Mike i Big Jack. E, tutaj bym powiedział... E, kurwa, stawiam ogólnie hajs na Big Jacka, ale uważam, że Mini Mike przez swoją siłę może mieć w tym e, przewagę, ale uważam, że no nie wiem czemu, ale coś mnie ciągnie, że wygra to Big Jack. Nie wiem, takie mam po prostu e, głupie, głupie, głupią podświadomość, że to wygra akurat Jack, więc...
A ja postawiłem na mini Mike'a.
Więc zobaczymy. Ogólnie to tam mam wyjebane, kto tam wygra, to wygra, niech wygra lepszy, ale będzie śmiesznie, bo jak e, Big Jack rozpierdoli kolejnego e, karła, że tak powiem, i dostanie jeszcze pas, to nie dość, że zniszczy <laughs> psychicznie tego Mini Mike'a, bo go ciągle wyzywa, to jeszcze tamten poprzedni, jak on miał Carlito chyba, tak?
No.
Myślę, że też kurwa będzie zasmucony, że znów tak jakby ten Big Jack kogoś sprał w pizdę. Eee, no, no i mówię, z tego co mi się wydaje, to wysłałem przed chwilą trzeci B, tak, teraz będzie czwarty. Czwarty to jest Dis i Zony. Eee, myślę, że tutaj nie musimy za bardzo, nie musimy tutaj za bardzo nawet się wypowiadać na ten temat walki, dlaczego, co i jak, więc możemy przejść do kolejnej.
J D.
Eee, Chux i Edzio. Eee, według mnie e, uważam, że Chux, dlaczego? Z tego co wiem i z tego co tam były e, kiedyś jego tam Instastory w ogóle, przed pierwszym High League'iem on wrzucał e, tam Instastory z treningów. I uważam, że to co on powiedział, że nie ćwiczył, jest jednym wielkim baitem na Edzia i że, że go wkrótce po prostu przeczeka, a potem rozpierdoli i, i tyle. M- może być na odwrót, ale myślę, myślę osobiście, że Chux może wygrać tą walkę ze względu na e, gabaryty swoje, bo on jest, z tego co mi się wydaje, e, trochę sporo większy. Fajny kursik, bo dwa kropka trzy, e, więc jeżeli wygram, to będzie to jakieś, nie wiem, jedenaście tysięcy? Ponad? Coś takiego. E, więc wysyłamy na Chuxa. E, zostało jeszcze parę w sumie typów. I teraz tak, przechodzimy do Alana i do e, Denisa. Ja osobiście uważam, że Jeżeli, jeżeli w pierwszej rundzie, e, bo pewnie Denis wleci w furię, jeżeli Alan przetrwa to furię e, do pierwszej rundy i Denis się w niej wymęczy, to wtedy Alan wygra to na punkty. Jeżeli Denis się nie wymęczy w pierwszej rundzie e, i dotrwa do drugiej rundy Alan, to w drugiej zostanie rozpierdolony. Tak mi się wydaje po prostu. Denis jest kurwa wielkim skurwysynem i myślę, że mimo to, że Alan może mieć zajebiste umiejętności, to jednak gdy masz chłopa dwadzieścia ponad kilo większego od siebie, e, no to kurwa jest ostre wyzwanie, więc ja daję na Denisa. E, też fajny kursik jest na Denisa, bo dużo osób stawia na Alana, e, więc też będzie fajny hajsik. E, kto tam jeszcze walczy? Gruby, kto tam jeszcze walczy?
E, Mop i Nowaczkiewicz.
Mop i Nowaczkiewicz. E, to jest ostatnia walka. Osobiście postawię na Dredziastego, e, bo ma fajny kurs. Nowaczkiewicz myślę, że może wygrać, ale...
Ale przegrasz pieniądze.
Ale przepierdolę hajs, Gruby się pośmieje, ja się pośmieję e, i będzie zabawa. E, więc ja stawiam na, e, na Dredziaste, e, Dredziastego. E, niech wleci Lucky Punch i ja dostanę Lucky dziesięć K. E, to są takie szybkie typy od nas. E, Gruby niestety nie może, nie wiem czy pamięta nawet swoje typy w większości, ale, ale no, nie, mo- nie mógł się powstrzymać i po prostu e, od razu, od razu poszedł i postawił.
O?
Dobra, to na szybko dawaj ty, Gruby, możesz dać swoje typy, może, czy nie masz otwartej tej listy?
E, Owca, Fagata, Mini Jack, Zony, znaczy Mini Mike, Zony, y, Czuks, Denis i Nowaczkiewicz i chyba Karwat ostatni był.
I Karwat, tak? Tam jest ten sam kurs, więc tak naprawdę to jest po chuju, e, więc ja nawet nie będę stawiał na to, bo to szkoda pieniędzy, bo to jeden i pół to zanim kurwa się dowiemy wyniku, to możesz iść na kuriera i zarobić tyle, e, tyle co możesz przepierdolić.
Mhm.
E, co? Myślę, że to na tyle, taki szybki odcineczek. E, wpadajcie na Discorda, tam macie konkurs na Discordzie o pięć tysięcy dolarów i też zostawiajcie jakieś komentarze, co można byłoby nagrać i najciekawszy komentarz dostanie ode mnie bonus i też będzie jedna osoba z komentarzy wylosowana, e, która zgarnie też pięć tysięcy dolarów, więc piszcie komentarze, bo zajebisty e, zasięg był po, pod poprzednim filmem i no niestety przez trochę leniwość, trochę brak czasu, e, w połączeniu z tym nie było czasu, żeby tego nagrać, ale myślę, że myślę, że może coś się uda bardziej częściej ponagrywać. Wpadajcie do Grubego, zostawcie mu suba, na trzysta subów ma on e, wrócić, więc zobaczymy, czy dotrzyma słowa. No i co, dzięki za oglądanie i nara!